No i witajcie. Puściłem jedną spiro rurę z tego pieca. Puściłem ją tak do góry i powiem wam, że tak, ogólnie cała jest gorąca. Tutaj nie idzie jej przytrzymać. Tak się nagrzewa od tego powietrza gorącego, że to w sumie wielki kaloryfer jest. I do tego puściłem ja tutaj na środek mniej więcej stanowiska roboczego w dół. No jest dosyć ciepłe powietrze. Można suszyć głowę. <laughs> Można. No tak to, kurwa, zakład fryzjerski otworzę tu. O, ale fajnie. Umyjesz głowę i suszarkę masz do głowy. Nie chciałem bezpośrednio tutaj jak na stanowisko. Ten samochód tutaj za bardzo stoi, za blisko, bo... Ale nie chciałem bezpośrednio także tutaj puszczać nad stanowisko, żeby się nie upocić przy robocie, bo to naprawdę, powiem wam, jakby to tak wiało bezpośrednio na mnie, to by było gorąco, strasznie gorąco. Czyli tak dałem tutaj, żeby tą dystrybucję oddalić, tego gorącego powietrza. Piec grzeje swoją drogą, no tak to wygląda, jak wygląda, ale... A ile my tu w ogóle mamy stopni? Rozpalone było gdzieś z pół godziny temu. No nie ostrzy. 15? Czekajcie. No 15 stopni. Było 10, jak przyszedłem. Czyli coś tam to grzeje, nie? No dajcie znać w komentarzach, czy wam się to widzi, czy nie widzi. <clears throat> Ogólnie poszło 9 metrów spiro na tą jedną rurę, co nie? Na lince stalowej jest to wszystko podwieszone i dmucha tam na środek stanowiska jakby, nie? Między jednym a drugim jakby tak, o coś takiego. No, dajcie znać w komentarzach, jak wam się to widzi, czy to się wam widzi, czy wam się nie widzi, czy coś zmienić może. Na razie.